Cześć, znalazł się kolejny unikat, a dokładnie znalazł się w Istebnej. Zaraz go tu odkryjemy i właściciel przedstawi go, jak powstał, jak jeździł i coś, co to jest w ogóle, jak powstała ta myśl, żeby takie coś stworzyć. No to zaraz zaczniemy. Jest to na przykryte, bo po co mu do tego loć, nie ma garażu, ale na razie je tu przykryte, ważne, że zawsze coś jak nic. I jeszcze wóz je do tego doczepiony. Zaraz przyjdzie właściciel i przedstawi <laughs> ten unikat, który żech tu dzisiaj znalazł. Jest teraz właściciel tego unikatowego sprzętu i chciałby się właśnie spytać, jak to powstało. W którym roku to powstał ten sprzęt?
W 1980 roku.
Aha, no. I sum go pan składał?
Nie, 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 nie. To mi go robił facet z Cieszyna.
Aha, no.
Z Cieszyna mi go robił.
A co tak przyszło, że taki sprzęt właśnie powstał?
<laughs> No, bo kawałek było gospodarstwa i no i chciało się mieć jakiś pojazd, żeby można było pozwozić, zwieść.
Aha. No pewnie. Mhm. Mhm. A to tak zaczynając, silnik z czego tu jest?
Silnik jest androwski.
Mhm, mhm.
Angoria.
Mhm.
Andoria czy Angoria?
Aha, Andoria to.
Andoria.
A jaki tu jest napęd? Bo widzę, że tu chyba jest napęd na ten, na łańcuch właśnie zauważyłem.
Na łańcuch.
Aha.
No to fajnie. A tu też było odpalane na rozrusznik.
Rozrusznik, tak, tak.
Dali to odpalane, czy już?
Nie, teraz już nie.
A, teraz już nie. Dali skrzynia? Z czego?
Starowsko skrzynia.
A, starowsko skrzynia, aha, tego powstało. A i jeszcze dyfer.
Dyfer też starowski.
Mhm. Zauważyłem, że tu są hamulce hydrauliczne.
Tak, i hydrauliczne i osobno. Na każde koło osobno hamuje.
A no to fajnie, bo widzę, że tu jest więcej tych nóżek do tego.
No. Osobno hamuje.
A tu widzę jeszcze, że pan posiadał wóz do tego.
Tak wóz, tak wóz.
A co, siano woził, czy...
Siano, tak, siano się woziło.
Mhm. Mhm.
Ziemniaki się zwoziło.
No, no, no.
Węgiel się woziło kiedyś, bo nie było kiedyś taki ty.
Aha. Aha. Pewnie, to miło, bo tak właśnie zauważyłem i jak jest możliwość też innym zaprezentować tego sprzętu, to...
Opał się też woziło z lasa.
Ja?
No.
Aha, no to pewnie. Ale on dali funkcjonuje.
Dali tak, dali jest na chodzie.
To fajnie, bo te takie sprzęty to są wiekowe.
<laughs> No, dali na chodzie.
<laughs> No nic, no to fajnie, bo jak gdzieś ludzie to co gdzieś mieli, to tym też jeździli, bo teraz są inne czasy, inne możliwości.
No właśnie. Teraz inne, tak, inne możliwości.
Aha, no to fajnie, super, dziękuję, że mi go pan zaprezentował. Wierzę, że też inni jak uwidzą taki sprzęt, możliwe, że też napiszą albo co będą chcieć, żeby gdzieś inny sprzęt też pokazał im.
<laughs> Właśnie.
To fajnie, super i też zapraszam do innego mojego filmiku. Pozdrawiam i pan też. Pozdrawiam, dziękuję.
No, dziękuję, dziękuję, do widzenia.